Siema Nitro, dawaj na Fame MMA 6 z kamerzystą. 5 złotych.
Wiesz co? Powiem wam, że ja z kamerzystą zamieniłem parę zdań na tym afterze. I z tego, co on mówił, to on rzeczywiście... Znaczy inaczej, ja z jednej strony nie rozumiem z jednej strony nie rozumiem ludzi, którzy forsują albo próbują wpłynąć na to, żeby o, bo ten z tym się musi bić. Pamiętajcie jedną rzecz, to w sumie z Adrianem Polakiem na ten temat rozmawiałem. Nie każdy się musi bić. Nie każdy się musi bić. Ci, co chcą się bić, to w porządku, ale jeśli ktoś pod presją ludzi, którzy jedynie to chcą widzieć widowisko, to po co taka osoba ma, nie wiem, nawet trochę ryzykować życiem, czy robić coś wbrew sobie, jeśli tego nie czuje. No, a tak jak mówiłem, rozmawiałem chwilę właśnie z kamerą, no, dłuższą chwilę, bo już tam mało w sumie osób było na afterze. Z nim chwilę rozmawiałem i on rzeczywiście nie pali papierosów, więc chyba, znaczy z tego co przyuważyłem, nie pali papierosów, a co jak co, a zawsze jak się pije jakiś alkohol czy coś, to pierwsze co to cię do papierosów ciągnie. Więc chyba rzeczywiście ma te problemy zdrowotne, więc wydaje mi się, że nawet nielogiczne by było, żeby osoba, która ma rozpierdolone płuca, jakkolwiek to brzmi, no może wyczynowo nie, bo to, ja nie wiem, czy, nie wiem, oceniamy to jako wyczynowy sport, no na pewno trzeba się do tego przyłożyć, dać sobie wszystko, więc no jakiś, nie wychodzi to poza bieganie 10 minut o 6 rano przed prysznicem, więc nie wydaje mi się, żeby to nawet było logiczne z jego punktu widzenia, żeby z rozpierdolonym zdrowiem, przede wszystkim z płucami, inaczej próbować wpłynąć na kogoś, żeby wyszedł i uprawiał jakiś sport, gdzie przede wszystkim się właśnie kondycja, oddech liczy, tlen. Przyszła dziś do mnie paczka.